Cześć, jestem Maja. Dzisiaj przeprowadzę wywiad z Dominiką Gawłowską, międzynarodową mistrzynią Śląska w boksie. Więc możemy chyba zacząć. Od kiedy uprawiasz ten sport?
E, Ten sport uprawiam od roku, ale e, ogólnie sportami walki interesuję się już od dzieciństwa.
Co skłoniło Cię do uprawiania boksu?
No tak jak wcześniej powiedziałam, e, sporty walki zawsze mnie interesowały. Trochę mój brat wkręcił mnie w ten sport, no jak widać skutecznie.
Czy musiał Ci to ktoś udowodnić, że jesteś dobra w boksie, czy sama do tego doszłaś?
Przede wszystkim e, wiara w siebie. Wiara w siebie to jest podstawa w życiu, w sporcie. E, Jeżeli mamy wiarę w swoje umiejętności, to na pewno sukces jest gwarantowany.
Ile czasu tygodniowo poświęcasz treningom?
E, Obecnie trenuję trzy dni w tygodniu, ale gdy przygotowuję się do jakichś ważniejszych zawodów, to treningi mam sześć razy w tygodniu.
Ile walk stoczyłaś?
E, Do tej pory miałam trzy walki, e, nie wliczając do tego sparingów, których miałam bardzo dużo.
Czy pamiętasz swoje najciekawsze przeżycie związane z boksem?
E, Boks to bardzo nieprzewidywalny sport, zawsze może wydarzyć się coś ciekawego, ale takim najciekawszym przeżyciem to jest na pewno każda wygrana walka.
Czy planujesz jakąś przyszłość związaną z tą dziedziną sportu?
Jak najbardziej z boksem e, wiążę swoją przyszłość i mam nadzieję, że uda mi się ją zrealizować.
Czy stosujesz jakąś specjalną dietę?
E, Nie, nie stosuję żadnej specjalnej diety, po prostu ograniczam e, białe pieczywo, słodycze do minimum, e, jem dużo warzyw i owoców, e, biały ser, twarogi, e, białko ogólnie, e, no i to chyba tyle.
Jak łączysz naukę z treningami?
No z tym akurat jest bardzo ciężko, w tym roku mamy maturę, jest dużo nauki, trzeba się dobrze przygotować, ale y, też boks jest najważniejszy dla mnie i nie przesuwam go jakby na drugi plan.
Oprócz Międzynarodowej Mistrzyni Śląska masz jeszcze jakieś inne osiągnięcia?
Tak, mam, ale tym najważniejszym dla mnie póki co jest właśnie te Mistrzostwa Śląska.
Dziękuję bardzo za udzielenie wywiadu Dominice. To by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku Szkolnego Autobusu.
Również dziękuję i pozdrawiam.
Yy, zapomniałam pytania. <laughs> Yy.